Gdzie jest Pebble?
Okej, widzowie, to taki. Anyway, co? A to jest nasz Max, a proszę bardzo, to jest Milk, a dzisiaj to jest Coco Melon. Zmieniła nazwę niestety.
Boż! Pebble na mnie łazi. No nie, lecz mnie, lecz mnie.
Zaraz ci uleczę, czekaj. Kończę, kończę, kończę.
Lecz mnie, lecz mnie.
Okej, Shrimpos mnie widział.
Nie, już się nie widzi.
Ojejku, mi się zacina już.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Mamy jeszcze Gigi chyba. Ej, bo jeszcze kogoś mamy dodatkowo. Bo słyszałam. Czekaj, to jest Pebble? Chyba Pebble taki dźwięk wydaje podejrzany. Ta, to tylko Pebble i Sprout.
Jest raz Lidazzle jeszcze.
Pebble nie. Tak widzę, Razzle i Dazzle. Ja.
A! O kurde.
Nie umieraj. Żyj, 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 ja nie mogę jeszcze.
Ile masz?
30 sekund.
Medkit, medkit! Zabrałam medkita, sorry.
Jak Pebble.
Musiałam.
Dobrze, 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 że zabrałaś, bardzo dobrze. Sprout mnie widział. Dobra, już mnie nie widzi.
Guys, bo my tak trochę już nie mamy tutaj spokoju. Ja chciałam mainy, ale nie tak dużo. O kurde.
Ale to właśnie chciałam dużo, ale nie na blackoutie.
No właśnie, nie mam staminy.
Czekaj. Już zaraz cię uleczę. Dobra, masz uf. Razzle i Dazzle. Jezu, przestraszyłam się Razzle i Dazzle. Shrimpos, ale jumpscare. O nie.
O nie. We dead.
Oh no. Uciekamy. Proszę, zabierz to coś.
Zabieram.
Nie.
Już nie widzi nikogo Pebble. Dajmy radę. Mnie widzi. Więc ty dalej nagrywasz?
Tak. Mam nadzieję, że cię słychać.
Guys, jest trochę problem, bo to jest pierwszy raz, jak distraktuję jako Pebble. I to jest drugi Pebble w tym runie. Bo of course nas nie zostawi w spokoju.
W ogóle to jest drugi raz, jak mamy jakieś mainy.
Sprout mnie widzi teraz! Uuu.
Przez taki długi czas nie mieliśmy mainów.
No właśnie.
Ale nie chcieliśmy na blackoutie.
No właśnie, czemu blackout? Jakby nie było blackoutu, to bym się tak bardzo nie bała distraktować, ale teraz nie mam staminy, nic nie mam. Mamy 3 maszyny i mamy 2 mainy, mamy 5 twistetów i 9 maszyn. I oczywiście Pebble mnie widzi jako pierwszy. Slay. Distraktuj, po prostu distraktuj. Nawet się nie oglądaj za siebie, distraktuj po prostu. Boż!
Dzięki. Oh my god.
O nie!
Oh my god. Dobra, teraz robię maszynę tutaj, gdzie właśnie przeszłaś.
Help! Boję się.
Nie Shrimpos. Zaraz ataku paniki dostaniesz.
Dobra, ja mogę distraktować ich co chwilę. Ja mogę ich distraktować co chwilę. Bo teraz nie mogę, bo nie mam staminy.
Okej.
Miałam 2 popy małe. Gdzie one są? Myślisz, że przejdziemy dalej?
Tak. Ogólnie słuchać mnie podwójnie. Nie wiem jakim cudem, ale nie zeżre mnie ten głupi Shrimpos.
Pebble! Tylko jak zobaczę Pebble, to już od razu klikam sprinta i uciekam na 200 kilometrów.
Jak muszę kończyć tą piątą maszynę.
Proszę, Pebble, zostaw mnie w spokoju. Ja już staminy nie mam. Ty dalej nagrywasz?
Tak, no ciągle nagrywam, dopóki tego nie przejdziemy.
A jeżeli to przejdziemy, to może pokażemy następny floor.
Dalej. Tak, no będziemy nagrywać, dopóki nie zginiemy.
Nie, zaraz kichnę.
Widzę cię. Jestem blisko ciebie.
Robię maszynę. Sorry, że nie...
Nie, nie. Widzi mnie ten Pebble.
O kurde.
O ja cię. No nie, z dwóch stron mainy, super. Zostaw mnie. Sprout. Proszę, ucieknij z nim.
Chodź tu.
Dziękuję.
Chodź tu, ty srako.
Łako, łako. No.
Czy to była V? O, jakie V, Jezus.
Czy to była Ja bym się cieszyła.
Ale jakby były 3 mainy, to ja bym miała depresję, załamanie psychiczne. Wszystko naraz. Ale w ogóle jestem ciekawa, gdzie zeżarli Shelly?
Nie chcę, nie, Shelly, proszę, nie.
Nie, Shelly jest za szybka.
Jezu, nie, Shrimpos mi się już baguje. Przepraszam.
Dalej cię goni?
Już nie.
Nie ma go.
Rób spokojnie.
Musimy jakimś cudem to przejść. Czyli tak, ja robię szóstą, ty robisz siódmą, ósma jest przy windzie. Jeszcze jedna.
I tutaj jest jedna maszyna, tutaj! Tutaj!
Widzę.
Okej, ale pięknie.
Damy radę, przejdziemy.
Wiecie co?
To jest mój piękny rekord.
Już chyba potem mam traumę, potem... Nie idź tam, tam jest Pebble.
Tam jest też Pebble i Sprout. Gdzie jest ten winda?
Sprout jeszcze lezie.
Chyba już wiem, gdzie jest winda.
Biedny Pebble. O kurde.
Pibal żyj.
Sprout tu zaraz przyjdzie. Nie. On do mnie idzie.
Zabiorę go.
Dzięki.
Chodź tu.
Ile masz tapesów?
Mam 990. Nieważne, mam tylko jedno serce i mogę się uleczyć. Robię tą ostatnią maszynę.
Chodź tu!
Proszę, distraktuj do tego. To będzie taki sprint, że nie uwierzysz. Nie!
Muszę uciec, muszę uciec, muszę uciec.
Szybko na żółte, na żółte, na żółte.
Shimbo Distrako!
No nie, no czemu na... Rób na żółte.
Moja stamina, moja stamina, moja stamina. Mam 66.
Dasz radę.
Dam radę, dam radę.
Masz dwa serca, dasz radę.
Ale ja mam distraktować?
Kończę.
Ale kończysz?
Kończę, mnie coś widzi. Nie, głupia Tiszo. Sobie.
Gdzie kończysz? Przy windzie kończysz?
Idź sobie. Tak przy windzie. Idź od razu do tej, do windy. Jak już idź już do windy.
Ale jak ja mam iść do windy, skoro nie mam jeszcze jednej maszyny?
Już kończę, kończę już. A, czekaj, nie, to nie jest ostatnia.
No ale jest, będzie ósma. Jezus Maria, Pebble, Sprout obok siebie łażą.
Nie. Czekaj, ty nie skończyłaś tamtej?
No nie, nie skończyłam, właśnie ją kończę.
No nie! Mogłeś powiedzieć.
Damy radę.
Miała być ostatnia.
Stań przy windzie, stań przy windzie, stań przy windzie.
Dobrze, dobrze.
To jest chyba najgorszy duo run, jaki widziałam.
Kończysz?
To jest chyba trzeci raz, jak mamy Pebble.
Nie duo run, przepraszam. To duo jest dobre. Ale zobacz, ile przeszliśmy. Dawaj.
No nie!
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, na szczęście mi się nie laguje, na szczęście mi się nie laguje. Na szczęście mi się nie laguje. Dandy, sprzedawaj bandaż, bo dosłownie zabiję tego typa.
Mam 1012 i tego, tapes.
Tapes.
Teps.
1012. Było dużo.
Mam 24.
Ja na solo miałam na florze 21 miałam 1100 chyba tapesów. Dużo miałam bardzo. Czy to main? Czy to main? No nie, ta mapa i main chyba. Scraps!
Aha. Nie no, fajnie, że nie ma maina. Tak, Scraps.
No nie.
No gdzie jest mój main?
Jezus Maria, ile tu już kapsuł?
Nie, mam jedno serce. Nie, mi się laguje.
Gdzie jesteś?
Zabrakło ogona na szczęście.
Bo mi się lagowało.
Czy mi się wydaje, czy ja słyszałam znów Pebble?
Nie. Tylko ci się tak wydaje, mi też się wydaje tak. Prawda? Mamy kulkę.
No nie. Dobra, to jest chyba najgorszy solo na... <laughs> To jest chyba najgorszy duo run ever. Przecież co to jest? Przecież ja tu zaraz zginę na zawał. Nawet nie zginę od twistetów na zawał. Kulka, chodź tu.
Uff.
Boże!
Chodź tu.
Help!
Skrabs nie. Nie, nie, ja tego nie wytrzymam.
Nie, tu jest jeszcze...
Ja od drugiej strony do ciebie idę, chodź. Nie biegaj tutaj.
Please, mnie wszystkie naraz.
Nie biegaj tutaj, bo to jest Razzle Dazzle, a ja mam jedno serce.
Daj mi. Uciekaj, uciekaj.
Nie biegam nam, nie biegam, nie biegaj tutaj.
Jest jeszcze Scraps.
Proszę.
No jest jeszcze Scraps. No nie, że... Panie, no co to ma być? Na to to się nic...
No czemu Scraps kampi jedną maszynę?
Gdzie jest Scraps?
Ona kampi jedną maszynę ciągle, którą chcę zrobić.
Znaleźć. Widzę ją. Znajdę ją. Zjem ją, znajdę. O kurde.
Nie.
Musiałam ja. Uratowałam ci życie.
Nie mogę.
To nic.
Nie mogę się...
Dam radę. Najwyżej zginę.
Scraps nie komp.
Nie mogę distraktować Scraps, sorry.
Dobra, nieważne.
Sorry, nie mogę distraktować.
Straszna udręka.
Możesz mnie uleczyć.
Jakby były mainy, byłoby fajne zakończenie by było.
No właśnie, ale no jakieś sraki nam się trafiają. Możesz mnie uleczyć, czy nie? Chowaj się.
Nie mogę jeszcze. A nie mam staminy.
Mój lag, mój lag, mój lag, mój lag.
Nie mam staminy!
Sorry, przywołam Scraps, ale to nic, nie obchodzi mnie to. Byle żebyś ty miała życie.
No.
Uciekaj.
Nie mogę, to jest maszyna.
Bro.
Mogę cię uleczyć, chodź do mnie.
Jestem. Uciekaj teraz.
Muszę maszynę zrobić.
Mam distraktować Scraps, czy nie?
Nie, lepiej nie.
Jak ją zobaczę, to będę. Jak jej nie zobaczę, to nie.
Medkidy, bandaże, wszystko do mnie.
Okej. No kurde, czy mnie właśnie...
Scraps cię goni.
Wiem.
Nie, to nie obchodzi, ja to robię na sprincie.
Boże. Ja mentalnie już ginę. Mój lag.
Czekaj.
Ja po prostu muszę robić te maszyny szybko.
No właśnie, bo ja zginę, jak nie będziesz robiła szybko maszyn.
Właśnie ja szybko robię.
Starasz się, wiem o tym. A ja po prostu musisz mi robić let it go. No bo kulka jest za szybka i nikt nie mogę nikogo do tego wyrównać. Ja się cała trzęsę, czy ty też?
Nie. Ja trochę przeżyłam, ale ty najgorzej niestety. Wszystko co znajdę, te maszyny robię.
Ja distraktuję się. Boże!
Jezu, aż się zacina, jak mówisz.
Wiem. Wiem.
Tylko jakby coś w Razzle Dazzle, proszę nie ten, nie biegaj.
Scrap
Bo będę tę maszynę robić.
Bo ile my mamy teraz to?
Scraps.
Skoro ja mam trzy, Scrap jest czwarty, to dalej mamy pięć, nie?
No.
Dobrze, że chociaż mamy Razzla i Dazzla. Jeżeli na następnym floorze będzie Pebble, V. Dobrze, że chociaż Gobet nie ma.
No.
Ja już bym ich zostawiła w...
Oj.
Okej. Nic się nie stało. Żyję.
Proszę nie biegać w Razzle i Dazzle.
Nie biegam, nie biegam.
Po prostu idę, nie? I co chwilę mam jakąś maszynę. I po drodze robię tę maszynę. Nawet to jest fajne.
Wiem, bo teraz tak będzie. Dla mnie to nie jest fajne.
No wiem, ale dla mnie to jest nawet ciekawe.
Dla mnie też ciekawe, bo pobijamy mój rekord właśnie.
Gdzie pójdę, tam są maszyny.
Ile masz maszyn teraz obok siebie?
Jeszcze, no dużo bardzo. Wszędzie są maszyny obok mnie. Wszystkie.
Trzy?
Wszystkie.
Masz trzy?
Jeszcze jedna.
Teraz masz dwie?
Druga. Jeszcze trzecia pewnie.
To masz wszystkie. Masz wszystkie.
Okej. No wszystkie, ja to po prostu szłam i wszystko po drodze miałam.
Boże.
Tak śmiesznie przyspieszę. Nie idź tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze.
I'm fine.
I lost in my mind.
You won't get to... Coś tam. Nie wiem, puściłabym to szczerze.
Satisfaction. I'm no abstraction, I'm fine.
No.
Jezu, mnie tak.
Mine. Opóźnia nas trochę.
Mnie tak... No właśnie opóźnia mnie. Ja mówię wcześniej, a to słyszę, że mnie opóźnia.
No ta, opóźnia cię.
No to jest głupie. Nie lubię, jak to mnie opóźnia.
Bo to cię opóźnia, bo już masz lagi.
Nie, to tak ciągle mnie opóźnia. Kończę, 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 kończę.
Dobra, to kończ szybko. Mam jedno serce.
Dasz radę.
Dzięki, mam dwa. Bra.
Bro.
Chodź to!
Ja mamy jedno serce.
Chodź do windy już.
Dzięki, dzięki, chodź, chodź, chodź. Chodź, jestem, jestem. Chodź, chodź. 25 floor.
Jak my tu przyszliśmy?
Nie wiem.
Byle żeby nie było scraps i mogę distraktować wszystkich.
A nie, czekaj, nie wiem, po co mam strasznie dużo.
Dobra, to trzymaj. A ty masz jakieś wolne?
Tak mam, wszystko wolne.
To dobrze.
No, serio. Najbardziej nieprzydatna rzecz.
Jakie?
Stopwatch.
Bra.
A ty?
Ja nic nie dostałam, bo ja nie miałam.
Vi!
Vi!
Vi! Ale fajnie!
Mam Wiimote'a, mam Wiimote'a, mam Wiimote'a.
O, mamy jeszcze scrap, super.
No kurde. Ja muszę znaleźć ten.
Ej, mówiłaś o V, jest V. Mamy jeszcze Astro, Astro, Astro!
Astro!
Powodzenia, on jest szybszy niż Pebble.
Że co?
Powodzenia, powodzenia.
Papa Vi, nie, już się nie lubimy. Bo tak jakby ja nie zdobędę V, dopóki. Czemu wiłaś bokiem?
Kapsułek.
Nie zdobędę V, dopóki nie znajdę wszystkich research kapsuł.
Po co Poppy mi? Po co mi Poppy?
Nie wiem.
Nie chcę Poppy głupi research.
Potrzebuję wszystkich research kapsuł.
Ja też potrzebuję wszystkich research kapsuł.
Mam V jedną. Tutaj jest jedna V.
No po co mi Poppy research?
Też nie chcę Poppy Research. No kurde.
V, dobra, mam na V.
Zostawcie mi, bo ja potrzebuję.
Astro, a Astro nie potrzebuję. Dobra, mam tutaj dużo research kapsuł.
Poppy.
Proszę.
Gdzie masz?
Astro, no bo potrzebuję Astro.
Mam od V, mam od V, mam od V.
Bogzen nie chce. Może Astro i V, o ja cię. Kocham tą grę.
Dam radę, dam radę. Dam radę.
Dlatego rozumiesz, czemu kocham tą grę? Bo tutaj dużo jest adrenaliny.
Tak. To jest najlepsza gra.
To jest dużo adrenaliny.
Kocham ją. Kocham tą grę, po prostu uwielbiam. Moja stamina!
O nie. No i damy radę. Bottle of Pop! Tak, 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 tak. Dzięki, dzięki. Kocham tą grę.
<laughs>
Ale jestem wolna.
Boxen? Po co mi? Nie, po co?
Nie dam rady. Nie dam rady ich distraktować.
Dasz radę!
No i mam V jeszcze do tego slow.
Dasz radę. Dasz radę.
Dam radę.
Super. Waliła mi reklamę i nic nie widziałam. Super, Scrap do mnie biegnie. Jezu, uciekłam w ostatnim momencie.
Daję radę. Distraktuję ich. No nie, Vi, czemu slow mi dajesz? No i super.
Poppy Boxden. Bądźcie ślepi, tak.
Jestem dead jak nic.
Ładnie, bądźcie ślepi. O, hello. Nie.
Do widzenia.
Nie zauważyłam jej Vi. Nie widziałam jej Vi.
Serio?
Tak.
Nie. Dobra, ja jeszcze sobie chwilę podistraktuję.
Scraps. Nienawidzę cię. Jesteś najgorszą postacią.
Muszę się pouczyć distraktować takich twistetów.
Vi mnie nie widziała, kto jest głupie. Nie.
Ej, daję radę ich distraktować, widzisz to?
No.
Nie mam staminy.
O.
Chyba pas tego świata?
Od kogo zginiesz?
Nie wiem. Wiem na pewno, że próbuję. No i super, jestem dead. Jak nic.
Mam nadzieję, że ona mnie widziała, ale po prostu tego nie pamiętam.
Próbuję.
Przejrzę to nagranie i zobaczę.
Dobra, jeżeli mi powiedzą, że ja jestem złym distraktorem, to ja się rage quituję.
To nieprawda, ona jest najlepszym distraktorem pod słońcem.
Czemu mi tak wolno się stamina regeneruje? Jaki syn daje radę?
No dawaj, dawaj, trochę sensu nie ma.
Patrz. Dobra, już giniemy. Whee! Mam emote'a!
Jej. Pa widzowie.